Dobry wieczór Państwu, nazywam się Katarzyna Czajkowska i tak sobie przedświątecznie chodzę, spaceruję po mieście, podziwiając piękne iluminacje i tę choinkę. Tu choinka, tam choinka. Jest tych choinek sporo w naszym mieście w tym roku. A czy wiecie Państwo, kiedy choinka pojawiła się w Gdańsku? Nie w mieście, ale w naszych domach? W XVII wieku. Pod koniec XVII wieku. Dokładnie. Mamy nawet poemat napisany przez nauczyciela Szkoły Mariackiej o święte drzewko Chrystusowe. Te iluminacje świąteczne przypominają nam o przygotowaniach, o zakupach. Dzisiaj głównie w centrach handlowych, a kiedyś również na jarmarkach. Pierwsze jarmarki w XVII wieku odbywały się u Fary, głównego miasta, czyli koło Mariackiego. A później, już w XIX wieku, zostały przeniesione do dworu Artusa. Tam było bezpieczniej. Dwór Artusa i jego wnętrze i bożonarodzeniowe Dominiki, bo tak się nazywały jarmarki przedświąteczne. Ale tutaj bardziej wystawiennicze niż dla kupujących. Tutaj wystawiali się rzemieślnicy, pokazywali swoje wytwory. Ale i tak to nie stanowiło konkurencji dla trzech wielkich domów towarowych, jakie mieliśmy. Jeden z nich był na skrzyżowaniu Długiej i Tkackiej, a drugi na Targu Węglowym choćby. W międzywojniu stąd jarmarki przeniosły się w inne miejsce i zaczynały przybierać powolutku formę taką, jaką znamy dzisiaj. A więc gastronomia, a więc parkiety do tańczenia, tańce, hulanki, swawole, a także zakupy świąteczne. Wszystkie przygotowania zamknięte na zewnątrz. Tu jeszcze cisza. Ale gdybyśmy byli w średniowieczu, a nie teraz w XVIII wieku u państwa Uphagenów, mielibyśmy właśnie Nowy Rok. Bo to dopiero w XVII wieku Nowy Rok przesunięty został na 1 stycznia, proszę Państwa. A wiemy już, że choinka to też XVII wiek, ale jej jeszcze tu nie ma, bo dopiero się przygotowywujemy. Czyli wszystko to, co związane jest z atmosferą świąt, z tym całym rejwachem kuchennym, jest w kuchni. Jak widzicie Państwo, wnętrze jeszcze puste. Choinka dopiero przyjdzie. Cały harmider przedświąteczny to właśnie kuchnia. I to do Wigilii. Bo w czasie Wigilii już nie wolno było gotować. To był taki dzień bez ruchu, byśmy dzisiaj powiedzieli? Nie, bez wykonywanych czynności, bo z tym były związane wierzenia. A co jedzono?
Prawie wszystko to, co my dzisiaj jemy. No może nie w każdym domu są jesiotry, ale ryba tak, karp w galarecie jak najbardziej. Wszystko to, co sobie pani lub pan domu wymarzył w Gdańsku dawnym, w zależności od wierzenia. O Menonitach na przykład mówiono, że ci to świętowali cały rok, mieli Wigilię, bo czekali od tego przyjścia Pana do następnego przyjścia Pana. Kalwini krytykowali wszystkich, ale w zaciszu domowym w tych garnkach były różne potrawy. Luteranie szli na nabożeństwo i na grę organową, koncerty. Natomiast katolicy szli na długie msze i na procesję. Wigilię wszystkich jednoczyła właśnie wieczerza. I w końcu wyczekiwana Wigilia. Suto zastawiony stół. Jadłem i napitkami. Czas świąteczny to czas radości, ale radości również dla żołądka i podniebienia. A więc jak podjemy, to musimy popić. Między innymi na przykład wodą. Kiedyś wodą nie za bardzo, dlatego że zwłaszcza ta z Raduni albo z Motławy była niezdrowa. A dzisiaj? Dzisiaj? Tak jak i od średniowiecza można popić piwem. Ja tu mam całą ściągę, ile gatunków piwa, ile rodzajów piwa w Gdańsku produkowano, ile było browarów, ale o tym wie najlepiej dyplomowany piwowar, główny piwowar PG4, pan Johannes. Oddaję mu głos.
Witam w browarze PG4. Te cztery rodzaje to były Trollinger, kwaśne piwo, gdańskie, my nazywamy starogdańskie, Jopen i Tafelbier, piwo stołowe.
A w okresie świątecznym, czy to piwo było trochę inne? Jakieś przyprawy, korzenie dodawano?
Tak, tak było. Najpierw piwo było mocniejsze, bo ludzi było zimno i no, piwo jest energia. I czasami oni dodawali kminek, goździki, cynamon, cokolwiek. To sprawa gustu. To było nie zasada.
To tak było kiedyś, a dzisiaj mamy tradycję?
Tak, tak. Mamy jak każdy rok, mamy zawsze coś specjalnego do świętach i to jest nasza mocna wersja. I no tak jest, no to jest bardzo, bardzo smaczne.
No i tak pan opowiadał, opowiadał i wreszcie zeszliśmy do piwnicy i zobaczę, jak to wygląda.
Nie tylko patrzysz, ale spróbujesz.
No to za święta!
Za święta!
Były już prezenty dla dzieci, to teraz może pomyślimy o prezentach dla dorosłych. Ja swój prezent już dostałam. I nic się, proszę Państwa, nie zmieniło. Święta jak były, tak są i będą. W tym roku jednak nie mamy jarmarków stacjonarnych, ale to nic nie szkodzi, bo mamy jarmark wirtualny, w związku z czym w wirtualnym świecie możemy kupić całkiem realne prezenty. I pamiętajcie Państwo, tyle radości i świąt, ile tego mamy w sobie. Wesołych świąt zatem.